Hej, witam Cię z Londynu, tym bardziej już nie z słonecznego Londynu, ale jednak dalej Londynu. No niestety lato się już skończyło i tak jak widzisz, już jest troszkę chłodno. Jeśli mnie jeszcze nie znasz, no to Madzia Wojaczek z tej strony sztukazdobieniapaznokci.pl. Dzisiaj mam takie pytanie do Ciebie odnośnie promocji, tak? Odnośnie promocji, czy jak myślisz, czy warto korzystać z promocji? Jeśli tak, to z jakich promocji korzystać i z jakich promocji Ty korzystasz, jeśli chodzi o produkty paznokciowe? I jak to jest dokładnie z tymi paznokciami? Czy to nie jest tak czasem, że firmy robią promocje na zasadzie czystek magazynu, tak? Bo są produkty, które trzeba sprzedać, które trzeba zbyć na zasadzie właśnie czystki magazynu. Czy to nie jest też czasem tak, że jest objęte promocją coś, co już dawno wyszło z mody, tak? Co już nie jest trendy i te produkty w takim czy inny sposób trzeba upchnąć po to, żeby firma wyszła albo na swoje, albo przynajmniej na zero. I no właśnie, z jakiej promocji warto korzystać, a z jakiej promocji nie warto korzystać? Na pewno warto korzystać z promocji, które są na szkolenia, tak? Na przykład kupujesz sobie pakiet szkoleń, kilka tam rodzajów szkoleń w pakiecie, gdzie wychodzi ci to taniej, niż byś miała kupić na przykład każde szkolenie z osobna. No to nad taką ofertą warto się jeszcze zastanowić, tak? Oczywiście przejrzeć dokładnie ofertę, na jakich zasadach jest ta oferta. No i tutaj się warto zastanowić taką ofertą. No i a jeśli chodzi o promocję produktów, no to jak to jest z takimi produktami promocyjnymi? Czy te owe produkty są dobre jakościowo, czy nie są dobre jakościowo? Jeśli tak, no to jakie te produkty kupować, tak? Czy kupować bardziej pod kątem żeli do paznokci, czy kupować bardziej pod kątem zdobień do paznokci, ozdób i tak dalej. No i z drugiej strony, tak sobie patrząc, jeśli masz swoją działalność gospodarczą, tak? Jeśli masz swoją firmę, jeśli prowadzisz swój salon paznokciowy, no to na pewno korzystasz, robisz promocję, tak? Starasz się robić promocję, starasz się stosować jakieś tam techniki promocyjne. Jak to wygląda z tej drugiej strony właśnie od strony pracodawcy, tak? Od strony działalności gospodarczej, jeśli prowadzisz taki swój sklepik, czy sklep internetowy na internecie. Z jakich technik promocyjnych ty korzystasz? Czy to są na przykład bonusy, czy to są konkursy, czy to są na przykład loterie, czy to są na przykład jakieś bezpłatne próbki, bo też z takimi rzeczami się możesz spotkać, jakieś właśnie kupony, albo chociażby na przykład taka promocja 2 za 1, tak? Dwa produkty w cenie jednego. No i jak to jest? Czy warto w ogóle, czy warto robić takie promocje, jeśli chodzi z punktu pracodawcy, tak? Bo Dlaczego na przykład, dlaczego często możemy spotkać się z takimi promocjami? Czy właśnie tak jak mówiłam na początku, jest to na zasadzie czyszczenia magazynu i czegoś trzeba się pozbyć? Czy to może bardziej idzie w drugą stronę, w taką stronę marketingową, że na przykład jest początkująca firma, tak, chce zaistnieć z produktami do zdobienia paznokci, chce zdobyć swoją rzeszę klientów, no i wtedy wyskakuje właśnie z takimi promocjami. I na przykład firma chce zarekomendować swoją markę, tak? To wtedy wyskakuje z taką promocją, zbiera tam na przykład rzeszę swoich już stałych klientów, no bo tak to jest. Dlaczego firmy stosują promocje? Często jest tak, że wiele osób bardzo, bardzo chętnie korzysta z promocji. Ja sama bardzo często chętnie korzystam z promocji, bo przynajmniej takie promocje przeglądam. Dlatego, że dlaczego właśnie firmy stosują promocje? Przede wszystkim, żeby zaistnieć właśnie ze swoją marką, żeby być konkurencyjnym dla innych, tak? Bo powiem Ci na przykład, kupując daną markę, tak, kupując promocję danej marki, być może będzie tak, że się przekonasz do tej marki, no i oczywiście będziesz jej stałym bywalcem, tak, będziesz kupować na stałe że już ich produkty. I dobra, czasami może się zdarzyć tak, że promocje mogą się okazać przekrętami. Dlaczego to mówię? Ja często spotkałam się z tym, dlatego że kupuję też wiele rzeczy przez internet, nie tylko paznokciowych rzeczy, ale na przykład sprzęt komputerowy, sprzęt AGD i tym podobne rzeczy, że zdarza się tak, że promocja okazuje się przekrętem. Dlaczego tak mówię? No, na własnym przykładzie, dlatego że na przykład możesz się spotkać, otwierasz sobie daną stronę internetową danej firmy i na przykład pokazuje się tak wielkimi literami, czerwonymi literami promocja, kup teraz na przykład, i jest to przeważnie nieograniczony czas promocji, gdzie okazuje się, że jest na przykład produkt albo przeceniony, albo wypromowany na zasadzie coś, co kosztowało jeszcze parę dni temu 200 zł. Dzisiaj może kosztować, na dzień dzisiejszy kosztuje 100 zł. No i oczywiście właśnie wielki boom, bo musisz to kupić teraz, bo to jest po prostu okazja, no po 50% tak obniżki ceny. Po czym na przykład zakupując taki towar, zakupując taki produkt, już po zakupie okazuje się, dobra, otwierasz sobie inną stronę, nagle patrzysz, no kurczę, ten sam produkt i jego właściwa wartość, tak, jego wartość okazuje się, że ten produkt faktycznie kosztuje 100 zł, no a po prostu firma sobie wywindowała cenę na 200 zł po to, żeby zrobić z tego promocję, a normalnie ten produkt kosztuje 100 zł. No to są takie niefajne techniki, ale też z takim czymś się możesz spotkać.
No i jeszcze jest moje jedno takie pytanie, jak to jest? Czy właśnie jesteś bywalcem jednej firmy, tak? Czy jesteś wierna jednej firmie, czy na przykład sobie przeskakujesz z promocji za promocją, czy podążasz za promocjami? Jeśli tak, no to jakie są te promocje? Czym się sugerujesz, kupując produkty z promocji? Także no tyle, co bym chciała też Tobie na ten temat powiedzieć. Jestem ciekawa Twoich opinii. Dzięki za zostawienie komentarza. Do usłyszenia, cześć.